Cześć, film. Dzisiaj nagrywam film z ananaskiem. Mamy dzisiaj y, dwudziestego dziewiątego czerwca, więc y, to jest y, przedostatni albo ostatni odcinek z y, ananaskiem w czerwcu. Więc y, żeby nie, żeby nie, y, żeby nie zapomnieć y, zobaczyć ananaska w lipcu, to zostawcie subskrypcję y, i oczywiście like, jeżeli wam się te filmy podobają. Właśnie idziemy w jakieś krzaczory. Nie wiem, mm, jak mam sobie z nim poradzić, no ale jakoś. I oczywiście zapraszam widzów TikToka na y, YouTube'a NiXoN GRA. Kanał się nazywa, a na y, oczywiście widzów z YouTube'a zapraszam na TikToka, y, który się nazywa także NiXoN GRA. Y, zapraszam wszystkich widzów na, na Instagrama y, NiXoN GRA, na, na Facebooka NiXoN GRA i na Twittera NiXoN GRA. Y, więc wszędzie NiXoN GRA i cześć!